Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Panie, Ty jesteś prawdziwie Zbawicielem świata. Daj nam wody żywej, abyśmy nie pragnęli. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około 6 godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga.
Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem 2 dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu. A do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki Twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź, Duchu Święty przyjdź. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas. Niech wiara zagości, nadzieja zagości, niech miłość zagości w nas.
W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Swego czasu w telewizji mogliśmy obejrzeć film o wymownym tytule Cena życia. Przedstawia historię młodej jeszcze kobiety, matki trójki dzieci. Boli ją głowa, zaczyna tracić wzrok. Diagnoza lekarzy jest jednoznaczna, katastroficzna. Guz mózgu.
Dni, miesiące życia policzone. Kobieta jest niewierząca. Leżąc w szpitalu, prosi o posługę kapelana. Przychodzi do niej katolicki duchowny. Właściwie jej nie nawraca. Nie mówi mądrych słów, nie używa forteli, by pokazać jej prawdziwego Boga. Czyta jej fragment listu świętego Pawła apostoła do Koryntian. Te słowa. Teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno. Potem zaś zobaczymy twarzą w twarz. Ciężko chora kobieta przytakuje. Tak, to prawda. Do tej pory patrzyłam na życie, na świat jakby w zwierciadło. Czyli widziałam tylko swoje wizje, miałam swoje poglądy. A teraz, kiedy staję na krawędzi życia, odczuwam coś z tego twarzą w twarz. Drodzy, w podobnej sytuacji zastajemy dzisiaj Samarytankę przy studni Jakubowej. Kiedy w naszej kochanej górze czasami zabraknie wody w kranach, popadamy w dramat. No jak tu żyć? Jak się nie wykąpać wieczorem, kiedy na dworze gorąco, spoceni? Jak przygotować pożywienie? Ale są kraje, gdzie wody naprawdę brakuje, gdzie litr wody kosztuje kilkaset razy więcej niż na przykład litr ropy naftowej do diesla. Pan Jezus też potrzebował wody do życia, potrzebował jedzenia, bo wysłał apostołów, by coś kupili, a więc miał przyziemne potrzeby, jak każdy człowiek, podobnie i Samarytanka. Ale Jezus tę przyziemną sytuację wykorzystuje, by tej kobiecie otworzyć oczy, by zobaczyła, co mówi święty Paweł, stanęła twarzą w twarz z dawcą wody żywej. Jezus jej się jawi jako to źródło. Wykorzystuje sytuację, by mówić o życiu duchowym, o życiu religijnym, o życiu wiary.
Drodzy, żyjemy dzisiaj w czasach, kiedy łatwo się pomylić i możemy czerpać wodę niekoniecznie dobrą, zdrową. Ba, trzeba wprost powiedzieć, często zanurzamy swój umysł, serce w źródłach wody zatrutej, złej, którą ktoś świadomie podsuwa nam, aby zepsuć nasze życie. Grozi to nie tylko młodym ludziom, którzy się dopiero uczą życia. Podobnie jest z nami. Źródło wody zepsutej to źródło, o którym Jezus mówi, ciągle będziesz pragnął. Co to? Przelotny romans, to gromadzenie bogactw, to staranie się bycia błyszczącym, sławnym, to ciuch, który zrobi wrażenie na drugim człowieku. I co dalej? I dalej chce nam się pić. Jest pustka. Jan Wolfgang Goethe, poeta, kiedy miał 75 lat, doszedł do bardzo gorzkich wniosków. Powiedział, że w jego życiu nie było nawet 4 tygodni, kiedy czuł się naprawdę szczęśliwy. Mówi, w tej gonitwie za pieniędzmi, przyjemnościami, radością czułem się jak szczur, który połknął truciznę. Pędzi on z nory do nory, pożera wszystko, co napotyka do zjedzenia. Pije wszystko, co może dostać, a mimo wszystko trucizna pali go niby nieugaszony ogień. Czyż tak nie bywa z nami? Przyjmujemy te słowa w pokorze do siebie tu obecni, ale jak to zrobić, by tymi słowami przejęli się ci, którzy tak nie żyją, których tu nie ma, których kochamy? Może naśladujmy Chrystusa. Codzienne, prozaiczne sprawy życia, chleb, woda, pożywienie, ubranie. I po kawałku, w odcinkach, dawajmy im coś do pomyślenia, do refleksji.
Pamiętamy sławetne kazanie, już legendarne, naszego największego Polaka, świętego Jana Pawła II, kiedy w swojej pierwszej pielgrzymce do Polski w Warszawie na Placu Zwycięstwa kończył słowami o Duchu Świętym, tą prośbą, by zstąpił i odnowił oblicze ziemi, tej ziemi. To pamiętamy. Ale w tymże samym kazaniu mówił jeszcze inne ważne słowa, między innymi te: nie można człowieka zrozumieć do końca bez Chrystusa. Po to nam jest potrzebne przychodzenie do źródła wody żywej, by zrozumieć siebie, swoje życie, swoje cierpienia, miłości, nienawiści, to, co w nas jest. By zrozumieć sens choroby, często i tej najgorszej, kiedy jest wyrok, aby widzieć twarzą w twarz. I drodzy, ceńmy sobie to, że jesteśmy przy źródle, że w Wielkim Poście chcemy głębiej, wyżej, mądrzej, bardziej otwartym sercem. Oto pewien człowiek mieszkający w wielkiej metropolii znalazł się w problemie. Zmarli jego rodzice i rodzinny dom na wsi musiał sprzedać. Sądził, że jest mu do niczego niepotrzebny. Miał przyjaciela dziennikarza, po trochę poetę. Poprosił, napisz jakiś fajny anons, może coś do rymu, umieść to w gazetach, w internecie, by szybko dom sprzedać. I oto dziennikarz zamieścił taką informację. Sprzedam ładną posiadłość, gdzie o świcie śpiewają ptaki. Otacza ją zielony las, przez który płynie potok z czystą i połyskującą wodą. Wschodzące słońce zagląda do środka przez okna. Dom ma werandę dającą rześki i relaksujący cień. Wieczory urozmaicają świerszcze i gwiazdy. Po jakimś czasie przyjaciele się spotkali. Dziennikarz pyta, i co? Sprzedałeś dom? Powiedz za ile? A wtedy ten człowiek odpowiedział, nie. Zmieniłem zdanie, bo kiedy przeczytałem twoje słowa o sprzedaży domu, zrozumiałem, że mam prawdziwy skarb.
Drodzy, ceńmy ten skarb, którym jest nasza wiara. To, że mamy skąd czerpać, by żyć sensownie. I umiejmy się tym skarbem dzielić. Amen.